Ha.
No.
Coś stało. The fuck?
No. No, baka znalazłem.
Zaport. Oj. O, gdzie jest?
Zawołaj Nani, niech to zobaczy.
No, już zobaczę się. O.
O. Kurwa mać.
Wow.
Wiesz co?
Gdzie? Taki. O, what the fuck? Co jest z tą mapą? Co to kurwa?
Pod mapę spadłem.
Co? Ciekawe, czy pod wodę, czy jeszcze pod wodę spadniesz jakoś.
No, bye bye.